One mnie biją.
To pokaż.
No chodź!
To biją cię.
O kurwa, no co?
<laughs> Nie.
No kurwa, PvP, PvP, NPC-ki.
Oj, prawie trafiłem wallem w drzwi, ale byś w pizdę dostał.
No już zostałem, kurwa, ciało mam na dole.
<laughs>
Tutaj dawaj partele. O kurwa!
O kurwa.
<laughs> Partele rzuca!
<laughs> O nie! O nie!
<laughs>
Co to jest? Kurwa.
<laughs> Ej, nie spodziewałem.
O nie.
Kurwa, ale zjebałeś.
Ale skąd ja mogę wiedzieć, że to tak blisko będzie?
A to jest GM Speed.
O kurwa, sam się podpaliłem.
To niezły kurwa szmugler.
<laughs> Oj, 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 oj! Coraz bardziej mi się ta noc podoba. <laughs> Musimy poczekać, aż to teraz zgnije, nie? Też wyjebane. Ropaj, ropaj! Ropaj!
Apam!
Aha. Aha. Wiesz, o co chodzi? Jak tam jest field i ty go ropasz, to on <laughs> dostaje hita. I spada na dół, skóro. Ropniesz mnie, ropniesz mnie.
Nie respią takie...
Ropnij, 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 ropnij. O nie!
Kurwa. Kurwa.
Dostrzegłem pewien problem. <laughs> Na chuj żeś go ropnął!
Nie chciałem go ropnąć, kurwa, ropnąłem ciebie i tak mi się klikło.
Specjalnie to
Ja mam dyslekcję, nie możesz na mnie to Nie możesz na to zrzucać.
Ale specjalnie to zrobiłeś, specjalnie to zrobiłeś, tak?
Nie, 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 nie. Nie można tak na mnie to zrzucać.
Satysfakcję masz, że się wyjebałem.
<laughs> Teraz będę miał, jak będziesz mi tak mówił, to będę miał satysfakcję.
<laughs> No właśnie, słyszę. To widocznie knajtem nie wolno.
Knajtem tylko do Karlin wolno.
<laughs> Spalony nad hajses. O kurwa. <laughs> O kurwa, co to? Jakaś reakcja łańcuchowa. Nelly Firefieldy. O kurwa, Bandit Elite, pomóżcie! Idę o kurwa!
To nie tylko szczury niestety.
Guardy zajazd robią banditowi. <laughs> A guardy trapa banditowi robią ze mną.
Ty, bo ja też chcę expa trochę.
Nie, oni już one padają, jak nie ich.
Ej,
Ale zajebało ci Guardę Expa. 5K expa zajebały.
Zajebały mi 5k expa!
5K expa.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
<laughs> O kurwa, co to jest?
Skaczą do ciebie.
Ja pierdolę, nie mogę.
O cicho. Jak na speedhacku.
Ty tutaj się przyjść na nor.
To nie jest rad, tylko myszosz skoczek, no właśnie, kurwa.
Daję Utamowita.
Nelson jest, o nie.
Dobra.
Kurwa, pojawił się Nelson.
Wal tego Dela.
Nie.
Czekaj, nie, zejdź, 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 zejdź.
No wal go!
Ale nie pokażę, że bije po 500 w
No kurwa! No ty jesteś jakiś nienormalny!
<laughs> Nelson.
<laughs>
Czyżby Nelson cię z boi blokował?
Chodź tu!
Dlaczego ty się osrałeś nagle?
GM lota przyniósł.
I G mnie jeszcze zbloczył chyba, nie?
Tak.
Fajny GM.
E!
O kurwa.
Why you
Kurwa, napisałem, że
Ej,
block me?
ci klienta wyjebało.
nie masz RS-a. Nie masz RS-a, spoko jest.
Ja mu napisałem, żeby mnie tepnął do was. Ciekawe, czy mnie tepnie, jak ja mam piąty level na roku.
Czekajcie. Ja będę bił go góra-dół.
Kurwa, ten GM tu jest.
Tepnął mnie!
Nie, co za debil, ja pierdolę.
Nie!
Padłem od razu!
<laughs> Ej, czekaj, czy on ci tepnął czwartego?
Piąty level bez promocji.
<laughs>
Jakiś chłop się mnie pyta, jakim kurwa cudem zginąłem od DL-a na roku. Nie mogę. Jest, pisze do mnie tak, jest DL na roku, bo my już skończyliśmy roka praktycznie i tylko Beholder jest.
<laughs> Napisz, że jest zagadka.
Kurwa, to duszę się, nie mogę.
Znalazłeś przez przypadek zagadkę, żeby sam nie szukali.
Tata!
A tak to Bóg na Bogu.
Daj. Bo wiesz, że tu grają chłopy co na roku, całego roka chcą zwiedzić i oni powiedzieli, że to jest gildia jakiś Rock Guardianów z rockguard.pl i oni pisali, że tu...
Ej, oni mają Discorda swojego nawet.
Tak, tak, i że oni wszystkie zagadki roka chcą robić.
Z Discorda, tak.
<laughs> Także teraz jesteś celebrytą u nich.
Chodź tu lewo.
<laughs>
Ej, Nelson mnie
Są chyba TLT.
Nie, znowu go kurwa.
tepnął, jestem tu, dzięki.
Uszy.
Szybko, szybko rzucaj coś.
Rzuć mu Sworda.
Bo padam zaraz, wait, wait, on do mnie,
<laughs> A zaś się wyjebie.
Dajcie mu coś!
szybko. No dawaj coś szybko, rzucaj.
Ja nic nie mam nawet.
Masz Wanda, masz Wanda!
Masz kurwa.
Masz Wanda!
Bierz rózgę pod ciebie.
Masz tradę!
Ej, ej, w tym!
Pod tobą, pod tobą, weź.
W Rotwormie, w Rotwormie, w Rotwormie! W Rotwormie! Na sołt od siebie w Rotwormie!
Tonk, you can't be here. Dobra, ja chłopie już wszystko mam na sobie.
Kasę bierz.
Zgadza się.
He can, okej.
Napisz mu, żeby cię zabrał z powrotem.
Ej, ale co się kurwa odjebało tutaj?
Ropnij mnie, ropnij mnie, ropnij mnie, ropnij mnie!
Teleportujący się Rotworm!
O kurwa! Chyba po mnie. Wal go! No wal go, kurwa!
Uciekaj, bo nie mogę bić. Na dole są trzy smoki.
No tak! Nie wiem, współpracuję z kolegą, który no niestety nie daje sobie rady. W sytuacji kryzysowej.
Co ja tam źle zrobiłem?
Gościu, zanim ty mnie ropłeś, to ja straciłem całą manę.
No bo Showela użyłem, no ale to przez przypadek.
<laughs> Ty mnie chciałeś chyba tam zakopać w tej dziupli. Przycisk kanałem na YouTubie Bakti, tam jest nawet jeden filmik i to niepubliczny. Po chuj mam dawać ten publiczny jest? A to taki se jest ten filmik, no. Jak będzie dobry filmik, to będzie.
Now it's the time for a bonus clip.
O kurwa. O kurwa. Myszka! Ej, rozumiecie, że mi myszka nie chciała odklikać?
O chuj.
Ja pierdolę!
Ma kostkę skręciłeś na wejściu.
Ja pierdolę, myszka mi nie chciała odklikać, rozumiecie?
Kurwa, tak szybko biegł, że nie widziałem, ile jest skrzynek.
Ja myślałem, że ty odliczysz czy coś.
Nie, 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 nie. Na razie to czekam, aż demony odejdą.
Że ty się nie uchnąłeś i...
Gościu! Rozumiesz, że mi myszka nie